Na rzekę!
Nie, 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 całe były, całe.
Ładnie wio. Poszli do Narwi.
Co?
Jest kapusto.
Siedź tam tutaj.
Co? Po co?
A nikogo nie ma.
A to nie, po to, to jest taki smutny.
O, sobie.
To i wesołego trzeba śpiewać, a nie takiego.
No, coś wesołego. A co? A co wesołego?
No, to co, ale sami sobie.
To teraz wyciągaj kartkę na gondoli pierdolnięcałem.
Tylko bez cicheńki.
Tak.
A tam bez cicheńki, bo tu nie przytulicie.
Mój wianek.
Do wianków.
A nie, to Haliny. Haliny to.
To mój.
Tak.
Kawdzińskiej było tak daleko światło.
A mój tamten jedzie, nie. A nie, tamten nie.
Bo nie damy się pierwie.
A mój O, prowadzi, matka prowadzi.
A mój pierwszy, byle jak ja pierwszy. A biedaku pierwszy. No. O, widzisz?
Jak fajnie, wiatru
No.
Wyjść kwiatki dał róż.
nie ma.
Dzisiaj ładnie, wiatru nie ma, to i dalej.
Tak nie ma wiatru.
Fajnie.
Ale wiało dzisiaj nieźle, jak pływaliśmy.
No biało, ale potem ścichało.
No, ale ustało.
Wiedziało kiedy.
Tak, wiesz, Adaś, mi zasłużone.
Ale ja się tak wszystko tu.
To ja
Dla nas pogoda.
A na przodzie zawsze, cholerka i tutaj nawet, na tej wodzie.
No zobacz. I tu pierwsza jest.
Aj no.
A tam czyj z przodu, czyj tam?
Co?
A to ktoś z mostu rzucił.
Tak, tak, bo bez świeczki.
A to też mój.
Nie, ktoś z mostu rzucił.
Tak, tak.
A ktoś z mostu rzucił.
No, ale a to facetka, co miała na głowie.
Może i tak.
Bez świeczki by... Nie, jeszcze ja nie zaśpiewam, bo tu ładna filmują.
No,
No co?
No, co?
cholera, dawaj.
Czekajcie, to...
No pewnie, że tak daleko to patrzy się.
Płynie potok do...
Widzowie.
Dolino, nad potokiem Jawory, tam ze swoją dziewczyną spędzałem słodkie wieczory.
A ja krótki.
Tam ze swoją dziewczyną spędzałem słodkie
Jeszcze wianem z tej strony, to z tej. Bo fala.
To mój.
wieczory. A tam ktoś w przywary wchodzi.
Nikt
Nikt nie widział, nie słyszał, niebo świadek jedyny.
Siedzą tak na wysokim, patrz, dobrze.
Jam się nieba nie wstydził, bo miłość była bez winy.
na koropionie.
Jam się nieba nie wstydził, bo miłość była bez winy. Tam co przy tej jabłoni, tam co przy tej jabłoni, nieraz w wielkim pragnieniu pijałem wodę z jej dłoni. Nieraz w wielkim pragnieniu pijałem wodę z jej dłoni. Jak się burza zerwała, Piorun strzelił w dębinę, tylko córze się bała. Myślała, z tobą nie zginę, tylko córze się bała. Mówiła, z tobą nie zginę. Życie toczy się kołem, latka, latka przeminą, pola lasy zostały, a ciebie nie ma, dziewczyno. Pola lasy zostały, a ciebie nie ma, dziewczyno.
Halo? Nie, nie, nie luźno. Nie trzymasz, nie trzymasz.
O, tu umówionych suwara. Prosi się skrada.
Popłynie.
Popłynie, tylko powoli.
Nic innego jak to, co się najbardziej przyda twoim rodzicom. Czyli